Świetnie, Chase! Teraz złapmy Alexa!
Juhu! Tak!
W samą porę, Zumo! Teraz wyceluj wiatraki w stronę Alexa.
Już się robi, Ryder! O, o! Zatoka! Przed nami! Mm? Spokojnie, mały kolego, mam cię! Ale to jest super! Świetnie! Przepraszam, że zabrałem motor Denego. Przypadkiem. Pa, Mini Patrolu, do zobaczenia! I dziękuję za pomoc, Ryder.
Nie ma za co, Alex, bo gdy masz kłopoty, to krzycz po pomoc.
Już dobrze, tylko muszę pomóc uprzątnąć kwiaty. Dobry pomysł. O nie! Zapomniałem o szamponie dla Katie. Misja nie jest skończona.
Ho, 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 właśnie!
Wybacz, Bettino, że to trwa tak długo. Może pedikir kopytka? Cześć, Kali.
Hej, Katie! Mamy szampon dla Bettiny. Misja wykonana!
Och, dzięki, Alex. Wam też dziękuję.
Ja ci go... O, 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 o!
A?
Podam. Nieźle, Alex. Byłeś super szybki.
Czy wy to słyszeliście? Ja też już jestem super szybki! <laughs> Słoneczniki! Udało się! Mam nadzieję, że zadziała.
A więc to prawda. Pieskołaki istnieją.
Wujek Otis! Spokojnie, wyciągnę cię.
Rocky, czy to ty? Pośpiesz się, mam tu złe, futrzaste towarzystwo.
Ach, ach, ach.
<laughs> Uff, dzięki, Rocky.
Rocky, więc to ty! Proszę, nie bójcie się.
Dlaczego mamy się ciebie bać? Właśnie mnie uratowałeś supersilnymi łapami.
Ale inni się mnie boją.
To powąchaj jeden z tych słoneczników i za chwilę znów będziesz starym Rokim.
Takim jak zawsze! Ach, od tego biegania i skakania i wycia zrobiłem się śpiący. Ach.
Wracajmy do chatki i kładźmy się spać. Chodźmy.
A? Czy ktoś tu jest? Uciekaj, misiu, albo... A? To tylko ja, Rocky, pieskołak. Pieskołak?
<laughs> Wygląda na to, że ktoś miał bardzo ciekawy sen.
Ha, ha, ale misia nieźle wystraszyłeś i uratowałeś nasze pianki. Dzięki!
Hmm, to prawda. Cóż, jeśli macie kłopoty, to wyjdźcie po pomoc. Au!
Pa, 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 patrol nasz.
Zumo! Widzę jeden skrót, ale naprawdę wąski.
Cóż, musimy szybko dotrzeć do oceanu. Spróbujmy!
Płyń spokojnie, Zumo.
A jaj, kapitanie Ryder!
No? O, o!
Ojej, co znowu?
Zatrzymaliśmy się! Zumo, utknęliśmy!
Ekstra moc z łatwością sobie z tym poradzi. Ruff, mini łodzie!
Patrzcie, flądra utknęła w gałęziach.
Rocky, użyj liny z hakiem, żeby je przesunąć.
Ruff! Lina z hakiem!
Kapitanie, przywiążcie koła do łodzi i was wyciągniemy. Ruff! Koło!
Mamie!
Rocky?
Gotów!
I raz, dwa, trzy!
Świetnie, Zumo!
Myślę, że to znaczy merci.
Nie ma za co, bo kiedy macie problem...
Wołajcie po pomoc! Lub dzwońcie?
Hej, to brzmi jak mój telefon. Ale jeśli nie jest w garnku... O, o wracaj! Ale jest śliski!
Chase, zajmij proszę czymś tego orła.
Wow! Wyrzutnia piłek! Chcesz się pobawić, ptaszku? Nie udało się. Bu! Sio, orle, sio! Dobrze, a więc się nie boisz? To może tak. Pora na małego psikusa. Lina ratunkowa!
Super!
To niezwykłe!
Dobra robota, Sky. Rubble, teraz ty.
Ła! Dobrze, że to nie prawdziwy pająk, bo byłoby naprawdę strasznie.
Uuu, to cukierek. Muszę go mieć. O, o. Moje słodycze!
Nie! Łapcie! Juhu!
O, tylko spójrzcie, pada deszcz słodyczy.
Taki deszcz to lubię. Mmm, pycha.
Och, dziękuję, Ryder. Napracowaliście się z pieskami, żeby uratować nasze przyjęcie na Halloween.
Nie ma sprawy, bo gdy brakuje wam słodyczy, to zawsze dzwońcie po pomoc.
Cukierek albo psikus! Dziękujemy!
Ha, ha. I coś pan powie?
Eee, nie ma za co.
I co jeszcze?
Miłego Halloween!
Patrol nasz!
Sky, Chase, ruszamy za nią!
W tej chwili!
Psia misja rusza do akcji!
Naprzód! <laughs> Potrafię się świetnie chować. Nie dość świetnie. <laughs> Psi Patrol mnie nie powstrzyma! O, o!
Nie.
Pomocy!
Sky, ona się rozbije!
Wyrzutnia przystawki! To chyba koniec występu Busby. Tak wam dziękuję za uratowanie królewskiego występu.
Nie ma sprawy. Gdy masz kłopoty z koncertem, wołaj po pomoc.
Jesteśmy gotowi. Rubble?
I raz, dwa, trzy, cztery!
Każdy, kto ma nogi albo cztery łapy ma, niechaj bawi się, bo koncert już trwa. Każdy zna ten taniec i rytm, każdy zna, więc do świtu razem tańczmy tak. Wow, i wszyscy się bawimy, wow, bo to koncert nasz, królewski koncert trwa.
Jednak nikt nie śpiewa tak jak on.
Musimy zablokować przejazd i zawrócić Sweetie do zamku. Przyda się laserowa ściana.
Dobry pomysł, Ryder! O, o, nie mam już laserów! Ale dobry słonik. A teraz wracamy na zamek.
Nie tędy! Stój! O!
Brzegi są zbyt strome i słoń nie może wejść. Wygląda, jakby tonął.
Zuma, sprawdzisz to?
Sprzęt nurka!
Ryder, słonica zapada się w błocie. Musimy jej szybko pomóc.
Gdybyś mnie posłuchała, to teraz byś nie tonęła.
Chase, potrzebna nam dmuchana poduszka. Na trzy, dwa, jeden, teraz!
Nadmuchaj!
Świetnie! Brawo, pieski!
Sweetie ucieka z koroną!
Jest moja! Moja!
Księżniczka! Wasza wysokość, a to kto?
To jest babcia Pingwin. Zostanie w naszym ogrodzie, dopóki nie wyleczy skrzydła. Psi Patrolu, dziękuję, że uratowaliście moich pacjentów.
Nie ma sprawy, księżniczko, bo gdy masz problemy, to dzwoń po pomoc.
I oto ja, znów sama. Co? Psia karma? Fuj!
Musimy ją odciągnąć od przepaści, nim pojawi się Sky. Chase, wspinaj się.
Wow! Przyssawki! Pani burmistrz, stop! Proszę! I mam ją!
Juhu, tak!
I chyba wiem, gdzie mogę panią teraz zostawić.
O.
Ryder, dzięki, że zagoniłeś prosiaczki i uratowałeś mojego męża.
<laughs> Nie ma sprawy, pani Wingood. Proszę pamiętać, że gdy macie kłopoty, to róbcie iha! Po pomoc!
Och, wybaczcie, coś mnie ominęło?
O, pani burmistrz, dobrze się pani czuje?
W zasadzie to tak. <laughs> Miałam piękny sen. Juhu! Wiśta koniku! Juhu!
O, pani burmistrz, ale jest pani świetnym kowbojem! To było niezwykłe! <laughs>
Dziękuję! <laughs> Spójrzcie, Kaletto! Widzisz, co mamusia wygrała?
Pa, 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 patronaż.
Pełna moc!
Nie!
Musimy podnieść budynek!
Tak, tylko jak?
Mam pomysł, ale potrzebne mi wiertło Humdingera i to, co wyrzucił.
Zaraz ci pomożemy, kolego!
I my także! Świetnie! Potrzebne mi te metalowe płyty. Zielone znaczy do roboty! I gotowe! Ratusz się wciąż zapada! Spokojnie! Zaraz go razem podniesiemy tym podnośnikiem z recyklingu! Ostrożnie, Rocky!
Tak!
Super podnośnik działa, ale długo nie wytrzyma. Potrzebne nam coś, co podtrzyma ratusz na długo.
Ale co?
Nowe podpory zrobione z czegoś bardzo twardego. Na przykład ze złota.
Dobry pomysł, Rocky. Ułóżcie kości do góry aż do sufitu. Szybko! Dobra robota, Rocky. Te złote podpory uratowały budynek.
Uuu.
Mm, panie Humdinger.
O, a mogę zatrzymać choć jedną małą kość?
Nie, podpór nie można dotykać. Musimy zapieczętować komnatę. Myślę...
Hm, przecież to ja je znalazłem.
Rocky, za te złote podpory dostajesz złoty medal za uratowanie ratusza. Dziękuję.
Nie ma sprawy, bo gdy coś się zapada, to wołajcie o pomoc!
Pa, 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 patronaż.